Cześć! Witam Was bardzo serdecznie. Dziś, słuchajcie, następny odcinek poświęcony, czy wiecie, że kolka? No właśnie, temat kolki dziś sobie właśnie przybliżymy. Chciałabym troszeczkę Wam opowiedzieć, co to jest ta kolka. Oczywiście kolka wysiłkowa, ta, która, słuchajcie, pojawia się w momencie, kiedy zaczynamy biec, e, e, przyspieszać, czy szybko płynąć. E, wtedy najczęściej taka kolka wysiłkowa występuje. Brakuje nam tchu, zaczyna nas boleć brzuch. Słuchajcie, jest ostry ból brzucha a, i tak naprawdę aż chyba musimy się zatrzymać, żeby sobie poradzić z tą kolką. I często nie wiemy, jak sobie z nią radzić. Natomiast tak chciałabym Wam wyjaśnić, co to w ogóle ta kolka jest. Jest to rzeczywiście bardzo ostry, silny, nagły e, ból e, brzucha, e, który występuje podczas e, aktywności, którą zaczynamy tak naprawdę. E, więc e, słuchajcie, bardzo nieprzyjemna sprawa i często z Was mamy jakiś problem, jak sobie z tym poradzić. Są, słuchajcie, sposoby na to i o tym Wam dzisiaj opowiem. Postaram się oczywiście temat przybliżyć. Mam nadzieję, że dam dużo przykładów, które Wam pomogą, pomogą żeby się e, rzeczywiście pozbyć tej kolki, a, a nawet żeby ta kolka się nie pojawiała w Waszej początkowej fazie e, treningu, ćwiczeń. Także serdecznie zapraszam, posłuchajcie. No więc dobrze, czyli temat kolki, e, kolki m, takiej wysiłkowej. Wiemy mniej więcej, e, jaka ona jest, kiedy występuje. No dobrze, ale słuchajcie, są badania przeprowadzone. E, Amerykanie prawdopodobnie to badali, że słuchajcie, u sportowców występuje ona bardzo często. Ale powiem Wam, że głównie są to albo pływacy, czyli osoby pływające, tak, albo osoby biegające, czyli biegacze, osoby, które jeżdżą konno i osoby, które na przykład ćwiczą fitness. Jest to procentowo sprawdz- sprawdzone poprzez badania i powiem tak, że na pierwszym miejscu to pływacy, słuchajcie, na drugim miejscu to biegacze, na trzecim miejscu ci, co jeżdżą na konno, jeżdżą na koniach i później wchodzą inne aktywności, chociażby takie jak na przykład fitness. Te osoby bardzo często właśnie mają kolkę. Były też takie sytuacje, że naprawdę sportowcy bardzo znani startowali w bardzo ważnych zawodach i okazywało się, że ta kolka właśnie im przeszkodziła w zdobyciu właśnie tego czasu, na który oni mieli to wszystko zaplanowane, gdzie rzeczywiście walczyli o medale, walczyli o miejsca i ta kolka pokrzyżowała im plany. Tak to się zdarza, także słuchajcie, to nie tylko u tak jak u nas na lekcji W F u, kiedy biegniecie na rozgrzewce i nagle czujecie ból w brzuchu, a to się pochylacie, a to się zatrzymujecie, sami nie wiemy, co robić. Są różne sposoby.
Niektórzy nauczyciele oczywiście doradzają, zrób to, zrób tamto, przejdzie się, przejdzie. Natomiast niektóre sposoby pomagają, ale nie wszystkie. Posłuchajcie, to bywa tak. Jeżeli ten ból się pojawia, więc jakie sposoby są radzenia sobie z nim, to powiem na końcu. Ale najpierw posłuchajcie, co zrobić, żeby ta kolka się nie pojawiła. Moi drodzy, przede wszystkim musi być dobra rozgrzewka. Druga sprawa, bardzo ważne, żeby tuż przed aktywnością fizyczną nie jeść jakiegoś posiłku, tak? Bo w momencie, kiedy najemy się, to też ten skurcz brzucha może się pojawić jeszcze bardziej wyraźniejszy i rzeczywiście jest, jest większe prawdopodobieństwo, że się pojawi nam ten ból. Duża ilość wypitej wody, może nawet nie wody, ale bym powiedziała jakiegoś soku, tak? Czyli lepiej, jak już macie się napić, to wypić łyczek mały tuż przed samym wysiłkiem, wodę albo jakiegoś napoju izotonicznego, a nie właśnie jakiegoś soku, który jest rzeczywiście dużo gęstszy. Jeszcze bardzo ważna rzecz, ostre, ciężkostrawne posiłki. To też może wpływać na to, że Wam ta kolka się, słuchajcie, pojawi. Następna sprawa, na przykład problemy z kręgosłupem, tak? Bóle, które się tam pojawiają w okolicy odcinka piersiowego, też mogą być przyczyną pojawiającej się kolki podczas właśnie wysiłku. Także są przeróżne, słuchajcie, przeróżne sytuacje, kiedy one się pojawiają i właśnie zwróćmy na to uwagę, co Wam mówię, tak? Czyli jedzenie, czyli właśnie picie tuż przed wysiłkiem jakichś takich słodkich napojów, tłuste, jakieś ciężkostrawne jedzenie, żeby się pamiętać, żeby się rozgrzać. Także to są bardzo ważne takie podstawowe, podstawowe rzeczy, o które trzeba zadbać, żeby ta kolka się nie pojawiła. Ale jakie są sposoby radzenia sobie z kolką podczas wysiłku? No i powiecie tak, no dobrze, yy, zatrzymać się, nie biec. No tak, natomiast ja bym była za tym, żeby po prostu zwolnić tempo biegu. To jest jako pierwsze, tak? Następny, następny sposób poradzenia sobie z kolką, mówią, że dobrze ucisnąć miejsce bólu, czyli tam, gdzie nas boli, to po prostu ucisnąć ręką. Też prawdopodobnie e, zminimalizujemy ten, ten skurcz, ten ból, e, tą kolkę. E, następnym sposobem niektórzy mówią, pochyl się, zwolnij tempo biegu i lekko, lekko się pochyl. Też takie opinie słyszałam i oczywiście dla niektórych działają. Niektórzy mówią, żeby podnieść ręce do góry i wziąć głęboki wdech i wydech, tak żeby przepona popracowała. Wdech głęboki, natomiast wydech zrobić tak, żeby nie, nie, niech ta przepona się uruchomi, ale wypuścić powietrze, tak powiem, nie ruszając klatki piersiowej, tylko, e, tylko brzuchem. To podobnież też jest sposób. W ogóle głęboki wdech i wydech z fazą tak zwanego zatrzymania, czyli bierzesz wdech Zatrzymuję na dziesięć sekund i wypuszczasz po dziesięciu sekundach. Także oddech też powinien nam tutaj, słuchajcie, bardzo fajnie pomóc. Myślę, że, że to jest takie, takie, takie najważniejsze i najfajniejsze pomysły, które mogłabym Wam przedstawić, żeby rzeczywiście sobie pomóc tą kolką. Słyszałam, że też, że można na przykład, nie wiem, przejść na ciężar, na, na drugą stronę bólu, czyli stanąć na drugiej nodze, jak się pojawia na prawej stronie brzucha ból, to stanąć na lewej nodze. Przeróżne są, przeróżne są, słuchajcie, pomysły. Najważniejsze, żeby zadziałały. Spróbujcie, zobaczcie, czy to na Was zadziałało. To oczywiście piszcie w komentarzach, bo może macie jakieś swoje sposoby, które rzeczywiście warto komuś powiedzieć, żeby sobie poradzić z pojawiającą, pojawiającą się kolką. Myślę, że wytłumaczyliśmy, że powiedzieliśmy, co to jest, jak sobie z tym radzić, kiedy się pojawia i kiedy zrobić, co zrobić, żeby ona się po prostu nie pojawiała. Słuchajcie, dzięki, mam nadzieję, że rozwiązaliśmy temat i wszystko jest jasne. Dzięki za subskrypcję, za lajki, za to, że jesteście, że oglądacie, że interesuje Was to. Tak naprawdę taka codzienność i możemy sobie poprzez to sami wspólnie pomóc, więc zachęcam do komentarzy i napiszcie, jak Wy sobie radzicie z kolką. Trzymajcie się zdrowo, pozdrawiam Was serdecznie. Na razie, cześć!